Siemanko ludzie, z tej strony Tagard, ten mały nie daje mi dzisiaj spokoju, dlatego chyba będziemy musieli to zrobić w ten sposób. Słuchajcie, nic nie dzieje się, żadnych eventów nie mamy, cisza, spokój, Nikita tylko wyrzuca różnego rodzaju informacje na swoim Twitterze, podkręcając tylko atmosferę. Natomiast ja postanowiłem zebrać wszystkie informacje, jeśli chodzi o nadchodzący patch 13, szczęśliwy patch. No i oczywiście jak poradzić sobie mniej więcej z tym wipe'em nadchodzącym, jeśli jesteście nowy. Wszystkie te informacje są pozyskiwane z wywiadów, transkrypcji na forach i tak dalej. Także no, możemy się tego spodziewać, że zobaczymy to w nadchodzącym nowym patchu. Oczywiście będzie to wipe, czyli wszyscy zaczynamy tak, jakbyśmy kupili grę dzisiaj, od nowa. Także od początku pierwszy poziom i zaczyna się gonitwa. Kiedy to będzie? No soon, soon, naprawdę blisko. Także patch no jeszcze powinien pojawić się w grudniu i tak wszystko na to wygląda. Nikita tweetnął, patch jest blisko i tak dalej, także no po prostu będziemy musieli poczekać. Oczywiście największym featurem tego patchu są Streets of Tarkov, mapa, która jest zapowiadana już od dawna, największa mapa w grze, najbardziej ambitny projekt, jeśli chodzi o wszystkie mapy w Escape from Tarkov. Na start będzie to jedynie lokacja, właściwie fragment całej mapy, który ma być większy od mapy Interchange i później w przyszłości będzie ta mapa rozwijana, nie tylko rozbudowywana, jeśli chodzi o teren, ale również będą dodawane różnego rodzaju mechaniki. Dlatego też w nadchodzącym patchu nie zobaczymy tego BTR z trailera, czy też nowego bossa, który jest zapowiadany i będzie właśnie na tej mapie występował w Streets of Tarkov. Ma być tam kilka bossów, chyba, jeśli dobrze pamiętam, to aż do 4, także będą oni systematycznie dodawani. Natomiast w tej pierwszej odsłonie zobaczymy tylko teren i to wszystko. Także nie spodziewałbym się również tego wszystkiego, co widzimy na trailerze, czyli tych przewracających się przedmiotów i wybuchających ścian, a właściwie ścian, które my możemy wysadzić, aby przejść na drugą stronę. Cała ta funkcjonalność prawdopodobnie wymaga nowszego silnika Unity, który zdecydowanie zobaczymy w grze w przyszłości. Ze wszystkich materiałów możemy wywnioskować, że to najbardziej ambitna, najbardziej klimatyczna mapa, jaką otrzymamy. No zdecydowanie widać, że twórcy włożyli bardzo dużo pracy i serca, aby odwzorować właśnie to unikalne, urbanistyczne środowisko. Łączna liczba graczy i skawów na mapie w ostatecznej jej formie ma to być aż setka, także całkiem sporo i tutaj obiecano nam, że optymalizacja w tej pierwszej części ma wyglądać lepiej niż to miało miejsce z Lighthouse.
Jak będzie, zobaczymy. Ja z własnego doświadczenia wiem, że w momencie, kiedy wychodzi nowa mapa, nie działa ona za dobrze, aczkolwiek dość szybko jest doprowadzana do stanu użyteczności, a jeśli będą jakieś problemy, to my jako społeczność na pewno <laughs> znajdziemy jakieś sztuczki czy też ustawienia graficzne, które sprawią, że gra będzie chodziła płynniej. Oczywiście ja będę skupiał się na Streets of Tarkov, także będą poradniki, masa, masa poradników, jeśli chodzi o samą mapę, czy też optymalizację, jeśli będzie potrzebna. Dlatego, żeby być na bieżąco, lajkuj ten materiał, subskrybuj kanał, no i wpadaj na prawie codzienne streamy na Twitch. System questów ma zostać zmieniony. Nie wiemy dokładnie, co to ma oznaczać, jednak przy tym wipe'ie możemy spodziewać się, że questy będą wyglądały troszeczkę inaczej. Już w poprzednim wipe'ie, podczas trwania wipe'u zmieniono na gorąco questy takie jak Grenadier czy też Capturing Outpost. Zmieniano po prostu wartości, jakie są potrzebne do osiągnięcia tego questa. No chodź, no chodź byku, chodź. Chodź. Tak, piszczy. Nie daję panu. No i oczywiście jest tutaj prawdopodobieństwo, że questy zostaną całkowicie przerobione. Oczywiście nie nastawiałbym się na story quest, tego rzeczy zdecydowanie nie zobaczymy. Natomiast tak jak to było zapowiedziane i możecie to obejrzeć na moim kanale, film Endgame, jeśli chodzi o zamysł Escape from Tarkov, w momencie, kiedy Streets of Tarkov będzie już kompletne, będzie to pierwsza podstawowa mapa, z której startujemy i dopiero później wychodzimy na kolejne mapy, takie jak Customs, Woodsy i tak dalej. Także tych początkowych questów startowych możemy spodziewać się, że będzie ich dużo właśnie na Streets of Tarkov, natomiast no nie mamy pewności, czy po prostu tak drastyczna zmiana wejdzie już teraz w tej pierwszej iteracji. Wydaje mi się, że jednak nie będą jakieś questy związane ze Streets, oczywiście tak jak ma to miejsce z Lighthouse, ale nie będzie to postawione całkowicie na głowę. No, musimy poczekać i zobaczyć, jak to się rozwinie. Natomiast ten start wipe'u będzie chyba troszeczkę inny niż zwykle. Oczywiście nowy boss Zryachiy, wszystko widzący, patrzący, ten, który patrzy. Już tyle materiałów było, jeśli chodzi o niego. I również latarnik, ponieważ Zryachiy to jest bodyguard, ochroniarz latarnika, który broni dostępu do latarni, gdzie latarnik się znajduje. Oczywiście mieliśmy dostać latarnika już w poprzednim wipe'ie, w poprzednim dużym patchu. Tak się nie stało. No, w tym momencie już za dużo było informacji, czy też takich teasów jak w Chronikach Rudego, gdzie zobaczyliśmy bossa, zobaczyliśmy jego artwork, no i sam Gluhar powiedział, ponoć Zryachiy wrócił, latarni pilnuje i to oznacza, że również latarnik jest tam. Także no, Taki tease już praktycznie możemy być pewni, że <laughs> zobaczymy właśnie te postaci. Miejmy nadzieję, że już zobaczymy je w tym patchu i będziemy mogli sprawdzić, jak się z nimi walczy, albo też sprzymierza. Nowe funkcje trybu co-op, o których nie wiemy zbyt wiele, natomiast doskonale tutaj powiedziano, że będą rozszerzane możliwości, zwłaszcza jeśli chodzi o tryb co-op PvE, także spodziewam się, że będziemy mogli tutaj zobaczyć jakieś dodatkowe kontrole, czy będziemy mogli gdzieś w specyficznych miejscach ustawiać, bo no nie wiemy tutaj za wiele, aczkolwiek to jest zapowiedziane, być może jakiś tryb obserwatora, w każdym razie tryb co-op ma być rozwijany i bardzo się z tego cieszę, bo sami ostatnio zrobiliśmy super, super event nasz społecznościowy na live'ie, na Twitch TV, gdzie szturmowali widzowie latarnię, a my żeśmy się bronili, także mam nadzieję robić więcej właśnie takich fajnych, fajnych społecznościowych rzeczy, no właśnie dla was, dla moich widzów. Co trzeba pamiętać, że aby móc mieć dostęp do trybu co-op, czyli aż do 14 graczy, możemy razem wejść na mapę i w trybie offline walczyć ze sobą, czy też eksplorować tę mapę, musicie posiadać najwyższą wersję gry Edge of Darkness. Oczywiście jak przy każdym ogromnym patchu dostaniemy wiele nowych zabawek. Miny, AUG, czy też podczepiane granatniki są praktycznie potwierdzone. Już tyle razy widzieliśmy te zdjęcia i zwłaszcza Nikita pokazywał je na swoim Twitterze już tuż teraz właśnie przed wipe'em grudniowym, także jesteśmy pewni, że je zobaczymy. No i wiele innych niespodzianek, nowe SMG. Ja jestem ciekaw, czy zobaczymy ten rewolwer, który strzela amunicją do Asha. Już od dawna mówiono o tym, że dostęp do mapy laboratorium będzie zablokowany z naszego menu wyboru mapy. Tylko i wyłącznie będziemy mogli przejść do laboratorium, korzystając z wejścia, które będą umiejscowione na mapach. Wiemy, że będzie to Factory i wiemy, że wejście na laboratorium będzie właśnie również ze Streets of Tarkov. Jak to ma wyglądać dalej? No w przyszłości zdecydowanie tak będzie, natomiast wątpię, żeby taka funkcja pojawiła się już teraz i nadal będziemy po prostu potrzebowali karty i zaznaczyć laby z tego menu, ale no to już zbliża się wielkimi krokami. System skilli zostanie odświeżony i udoskonalony. Nikita już od dawna sygnalizował, że ten cały system skilli potrzebuje przebudowy gruntownej, a ostatnie perypetie z siłą i endurance, wytrzymałością tylko to potwierdzają. A skoro mowa już o sile, to w naszej kryjówce będą dostępne nowe moduły i nowe funkcjonalności. Właśnie chodzi o siłownię, która umożliwi nam rozbudowę właśnie tych skilli, które możemy rozwijać również poza rajdem, czyli w naszej kryjówce. Mają być jeszcze jakieś dodatkowe moduły i funkcjonalności, ale nie wiemy tutaj za wiele, pewnie niespodzianka jak zwykle.
Natomiast wspomniano, że będziemy mogli również, a właściwie będziemy musieli pozyskiwać wiedzę z książek. Mamy już kilka takich przedmiotów w grze, tak jak książka kucharska Bykiziego, czy też podręcznik jakiś techniczny, które będziemy musieli pozyskać, przeczytać je, pozyskać tą wiedzę i wtedy będziemy odblokowywać nowe funkcje w kryjówce, takie jak przepisy. Natomiast nie jestem w 100% pewien, czy ta funkcja, jeśli chodzi o pozyskiwanie tej wiedzy, będzie już zaimplementowana w tym wipe'ie. Zdecydowanie mamy przedmioty, które możemy znaleźć w grze. Trzeba im wyłącznie przypisać tę funkcję, natomiast nie wiem, czy znajdzie się to w tym patchu. No i oczywiście nowy system grupowania. Nie będzie trzeba już za każdym rajdem dodawać się osobno do party, tylko będzie można stworzyć grupę, w której już ze swoimi znajomymi jesteśmy, możemy przeglądać inwentory i tak dalej. Także wiele, wiele takich rzeczy. Nie wiemy, czy będzie ten system również wprowadzony, który jest zapowiadany od jakiegoś czasu, gdzie lokuje twoje przedmioty. Na przykład wiesz, że chcesz te skrzynie, że się nie ruszają i możesz je zablokować, całą resztę posortować. To też miała być funkcjonalność. Natomiast o tym grupowaniu to był dla Battlestate Games priorytet. Prawdopodobnie jest to związane z areną. No właśnie, a co z samą areną? Arena została również przesunięta. Już na jesieni tego roku mieliśmy dostać dostęp do ETS, czyli Early Test Server. Wybrańcy mieli po prostu testować te funkcjonalności, natomiast Nikita postanowił, że rozszerzą tryb areny, zrobią nowe tryby gry, nie tylko ten 5 na 5, będzie też tryb 1 na 1, nie będzie on rankowy, także dużo takich rzeczy pracują, żeby sprawić, że to doświadczenie będzie pełniejsze i większe. Będzie to oczywiście osobna gra. Ci, którzy posiadają Edge of Darkness, będą mieli do niej dostęp. Cała reszta będzie musiała to dokupić. Osobna gra, osobny tryb. No i wiecie, jeśli followujecie ten mój kanał, że to już zbliża się wielkimi krokami, bo w Kronikach Rudego <laughs> mamy to zakończenie pierwszego sezonu. Sprawdźcie poprzednie materiały, nie będę wam psuł zabaw. A jeśli chodzi o sam wipe i ten świeży start, ten początek, no wiadomo, że będzie masa zmian prawdopodobnie ukrytych, takich jak zmiany do amunicji, czy to, co mamy dostępne do sprzedania, czy też kupienia na flea market lub u handlarzy. Ja jednak na start wipe będę używał czegoś szybkostrzelnego, nawet pepesza, UMP to świetny wybór i jak najszybciej będę starał się odblokować amunicję PP, czyli oczywiście Kałasznikow, amunicja 5,45. Natomiast jeśli, tak jak ja, preferujesz mocniejszy kaliber 7,62, no to oczywiście PS, amunicja tutaj robi bardzo, bardzo dobrą robotę. Dostała buffa ostatnio, więc nawet w mid-game jest bardzo, bardzo niebezpieczna.
No i tutaj króluje oczywiście SKS i słynne WPO 136, które można jeszcze delikatnie zmodować, tak jak Kałacha, i również ma ten większy 30 magazynek. Także to będą te moje bronie na start. No i dalej co? Dalej po prostu musimy robić questy, odblokować amunicję M80 czy też M855A1, również te warianty. Pamiętajcie, że bardzo dużo graczy bardzo szybko zdobędzie pancerze klasy czwartej i będą biegać w nich dość regularnie, dlatego ważne jest, żeby podnosić te wszystkie amunicje, jakie tylko wpadną wam w ręce, zwłaszcza te, które mają przebijalność pancerza około 40. A wy? Jak zaczniecie wipe? Dajcie mi znać w komentarzach. Jak zwykle bardzo dziękuję wszystkim moim patronom, jesteście niesamowici. A jeśli ty chcesz dowiedzieć się więcej, jak wystartować wipe, co zrobić na samym początku, to musicie koniecznie obejrzeć te materiały. Jak zwykle lajkuj, subskrybuj, wpadaj na Twitch, no i do następnego.